Cześć moi drodzy, postanowiłem zatrzymać się w ustronnym miejscu. Jak widzicie, za mną statek sobie płynie. Fajna miejscówa. Pod mostem cichutko, spokojnie. Wiatru też nie ma za dużo, to dla mnie ważne, bo mój mikrofon nie zawsze sobie radzi. O cholera, długi. Ale żeśmy trafili. Słuchajcie, jak widzicie, fajne miejsce. Odkryłem je przypadkiem. Zobaczyłem zjazd i pomyślałem, że wstąpię. Fajny stąd widok na tą wodę. Blisko szklarnia. Dzisiejszy odcinek chciałem zrobić o sprawie z kapturem. Słuchajcie, część z Was wie, o co chodzi, część z Was nie. Dla tych, którzy nie wiedzą, po lewej stronie wyświetli Wam się filmik opowiadający o tej sytuacji. Ci z Was, którzy wiedzą, nie muszą go oglądać. Natomiast po prawej stronie wyświetli Wam się filmik, w którym ja komentuję komentarze z tego filmiku. No tam zrobiło się ciekawie pod tym kątem. Słuchajcie, wczoraj nie zrobiłem dla Was materiału, bo wstąpiłem na live'a do kolesia, który prowadzi również vlog o Holandii. Słuchajcie, SpinkiHolland. No jego zaletą jest to, że siedzi tutaj 3 razy dłużej ode mnie, więc ja lubię konfrontować jego wiedzę ze swoją. Koleś wie więcej ode mnie. Zainspirował mnie w ogóle do stworzenia vloga. Stwierdziłem, jeśli Spinki może, czemu nie ja? No przecież gorszy nie jestem, nie? Ja zresztą mogę Wam opowiedzieć rzeczy typowo z perspektywy pracownika tymczasowego, którym on już dawno nie jest. Więc jego wiedza po prostu bazuje zupełnie na innym życiu już. On tutaj sobie życie ułożył. Natomiast ja jestem nadal zawieszony pomiędzy światami. Link do SpinkiHolland zostawię Wam w opisie tego filmu. Odwiedźcie, chociaż większość z Was prawdopodobnie zna kanał SpinkiHolland. I pewnie to dlatego trafiliście na mój kanał. Nie wydaje mi się, że wydarzyło się to inaczej. No chłop ma 50 razy więcej subskrypcji niż ja, więc co ja taki maluśki będę go polecał. Natomiast ci, którzy z Was trafili niechcący na mnie, a o nim nie wiedzą, to warto też do Spinkiego zajrzeć. Widzę, że otaczają go w ogóle fajni ludzie. Sporo czasu spędziłem z nimi na Discordzie wczoraj. Poszedłem za późno spać. O wiele za późno. Dzisiaj rano miałem problem wstać. Ale nie żałuję. Fajna ekipa. Mam nadzieję, że uda się spotkać choćby z kilkoma tymi osobami na żywo. Zwłaszcza ze Spinkim. I może uda się jakiś taki, nie wiem, mały wywiadzik zrobić. Ja myślę, że on będzie miał sporo pytań do mnie. A propos mojego pobytu w Holandii. Ja chętnie na nie odpowiem. Myślę, że może wyjść z tego fajny materiał, fajna współpraca. Słuchajcie, przejdźmy do rzeczy, bo chcę Wam w końcu już powiedzieć, jak ta sprawa się skończyła z tym kapturem. No, Holender, który pracuje tam od ponad 20 lat, nosił kaptur.
którego nosić nie powinien według regulaminu. Kiedy ja go założyłem, to wiadomo, co się stało, zostałem zaportowany, z czym nie zgodziłem się momentalnie. Nie będę Wam tego rozszerzał bardziej. Po prostu zrobiłem rozpierdziel o ten kaptur, bo uważam, że jeśli pracuje kilku Polaków na magazynie, a reszta to Holendrzy i ci mogą, a jedni nie mogą, to no, wychodzi jakaś tam dyskryminacja pod tym kątem. Poza tym było to kolesiostwo typowo, bo chłop pracował jako team leader wiele lat w tej firmie. Później przeszedł na wózek z nieznanych mi powodów. Więc wiecie, tam to jest głęboki i szeroki temat. Natomiast co jest istotne w tej historii, to że oni 2 tygodnie nie potrafili tej sytuacji rozwiązać, bo bali się chłopa. Bo to wiadomo, kolega. Supervisor próbował mi wmówić, że chłop ma jakąś medyczną przypadłość, że on ten kaptur musi nosić. No to jest kompletna bzdura. Powiedziałem mu, że jak poda mi nazwę przypadłości, to ja sobie to wygoogluję, że tam kaptur jest potrzebny, bo ja pierwszy raz słyszę, że istnieje medyczna przypadłość, przy której trzeba kaptur nosić. Ja mówię, i nie można tego zastąpić kominem czy czapką. Ja mówię, no to tak nie może być. Więc zaraz zmienił zdanie, powiedział, że nie, nie, no ja mam dla niego już przygotowaną sytuację awaryjną i inne rozwiązanie, więc myślę, że to rozwiążemy ten problem. Ja mówię, no spoko, czekam, czekam na rezultaty. No i słuchajcie, co się wydarzyło? Wydarzyło się to, że nie mogli zmusić chłopa przez 2 tygodnie do tego, żeby ten kaptur zdjął, co jest w ogóle jakąś kpiną totalną. On nawet podjął próby zrobienia wała wszystkich dookoła, co jest ogromnym brakiem szacunku i dla firmy, i dla pracowników. Czyli założył najpierw kaptura, potem na to czapkę. Już próbował tak oszukiwać system, co oczywiście też wypunktowałem bardzo szybko. No i słuchajcie, jak to się skończyło? No skończyło się tak, że przyszedł team leader po rozmowie z superwizorem po 2 tygodniach do mnie i do mojego team leadera, który mnie zraportował wcześniej za to samo. Nie udało im się zmusić chłopa do tego, żeby on ten kaptur zdjął. On jest agresywny, wiecie, on jest wybuchowy, wszyscy się go boją. No ja się go nie boję. Nie obchodzi mnie, co on sobie pomyśli a propos tej sytuacji, a propos mnie. On mi może że tak powiem, na pukiel skoczyć. Ale słuchajcie, do meritum. Przyszedł team lider i powiedział, że no Piotr, regulamin dalej obowiązuje z kapturami, ale ty dopóki nosisz kaptur w prawidłowy sposób, w taki jaki nosiłeś, czyli wiecie, ja go przez moment, jak były przeciągi, założyłem dosłownie na czubek głowy, nie? Tak go nosiłem. Tak, żeby zasłonić tylko kark, ale okazało się, że łamie regulamin. A ten koleś miał założonego go tak, że kompletnie nic nie widział, słuchajcie. Więc no, oczywiście, że uważałem się za poszkodowanego, bo mi to wizji kompletnie nie zasłaniało, a chłop jeździł w naciągniętych 2 kapturach i no nie było żadnego problemu kompletnie.
Więc okazało się, że regulamin nadal oczywiście jest dla wszystkich, ale Piotr, rozmawiałem z superwizorem i możesz nosić kaptur w ten sposób, w który go nosiłeś, bo on nie łamie teoretycznie zasad, o które nam chodzi. No ja tak, słuchajcie, popatrzyłem na niego. Ten drugi team leader, który mnie zgłosił wcześniej, też popatrzył na niego z niedowierzaniem. I ja mówię, ale dlaczego pozwalasz mi nosić ten kaptur, skoro kaptur jest ogólnie zakazany? Mi nie chodziło o to, żeby dostać zgodę na kaptur. Mi chodziło o to, żeby wszyscy byli traktowani równo, bo Polacy byli raportowani. Zresztą nie tylko Polacy, Holendrzy też się burzyli, że ten facet może, a inni nie. No i okazało się, że nie mogli go zmusić. Wiecie, moim celem było osiągnięcie tego, żeby on też ten kaptur zdjął. Nie zdjął. Więc skoro ja byłem najbardziej taką osobą, która się tym interesowała, to mnie też pozwolili go nosić. No ja uważam, że to nie jest rozwiązanie problemu i konfliktu, bo teraz ludzie zadają sobie pytanie, dlaczego i ja mogę nosić kaptur. Teraz zastanawiają się, czy i ja jestem kolegą superwizora i team liderów. No powiem wam, no regulaminy w tym kraju są zrobione, tak jak mówię, z kart. Domki z kart, które, tak jak mówię, jeśli staniesz obok i pierdniesz, to się po prostu przewrócą. Żadnych fundamentów solidnych. Jak jeden chłop łamie zasady, a drugi się po prostu do tego przyczepi, no to temu drugiemu pozwolą też łamać zasady. Bo czemu by nie? No słuchajcie, zmiażdżyła mnie ta sytuacja. Ja oczywiście skrzętnie korzystam z tej opcji noszenia tego kaptura, jeśli są przeciągi. Dzisiaj takie były i znowu założyłem kaptur. Oczywiście delikatnie, lekko na tył głowy, tak jak Wam pokazałem, tak żeby tylko kark chronić, bo to między bramami te przeciągi, jak się na tym wózku jeździ i się nie rusza 8 godzin, są po prostu tragiczne. Ale słuchajcie, nie czuję, że wygrałem tą wojnę, bo chodziło mi o to, żeby ten zasraniec ściągnął ten kaptur, a nie o to, żebym ja jako pracownik dostał zgodę również na jego noszenie. No, dziwna sytuacja. Nie mogę jej przetworzyć do teraz, powiem szczerze. Więc chłop dalej jeździ w kapturze, nikt nie zwraca już mi uwagi, kiedy ja w nim jeżdżę, a reszta nadal nie może. Więc ja nie wiem, o co tutaj chodzi. Natomiast dalej już tego drążyć nie będę. No tylko, że wszyscy drabinkowo w górę zrobili z siebie idiotów, bo najpierw miałem przez tydzień rozmowy z dwoma superwizorami, z jakimiś tam trzema team liderami, że regulamin jest dla wszystkich, nie ma wyjątków. Po czym po 2 tygodniach dostałem informację, że regulamin nie jest dla wszystkich. Nie mogą zmusić chłopa, no nie powiedzieli mi oczywiście tego wprost, ale chłop pewnie powiedział, że go nie zdejmie, a oni powiedzieli, dobra, nie będziemy z nim dyskutować, bo robi nadgodziny i robi tu od dawna, jest naszym kolegą. Więc postanowili mi otworzyć furtkę i dać zielone światło. No bzdura kompletna. Ale co zrobić?
To tyle, jeśli chodzi o tę wspaniałą sytuację. Tyle Wam chciałem przedstawić. No, tragedia jakaś. Słuchajcie, fajnie, że się udało nagrać ten odcinek, bo powiem Wam, że ostatnie 3 dni miałem wycięte trochę z życia, zwłaszcza te dwa od wczoraj. Bo wczoraj po prostu spadłem ze schodów w chałupie. Kompletnie się tego nie spodziewałem. Poślizgnąłem się na schodku, bo byłem w samych skarpetach, już ubrany do roboty, z baterią, wiecie, w jednej ręce do rowera i z siatką w drugiej, więc nawet nie miałem się czego złapać. Po prostu ciulłem na te schody plecami. Zjechałem po nich jak Kevin sam w domu na sankach. Na ostatnim zakręcie udało mi się zatrzymać nogą o ścianę. No powiem Wam, dzisiaj jestem połamany. Ręka mnie już strasznie boli od tego trzymania gimbala. Ale... Dobra, zmieniłem rękę. Powiem Wam, że wszystko mnie boli. Czuję się, jakby mnie całą noc kopali. Albo samochód mnie potrącił. No wszystko mnie dziś bolało. Ledwo z łóżka się podniosłem. Myślę, że jeszcze ze 2 dni będę odczuwał skutki tego wypadku. Dobra, słuchajcie, zbieram się. Miłej reszty dnia. Przetrwajcie jakoś ten tydzień. Cześć, do zaś.